Hej, siemaneczko ludziska, z tej strony Prorok i dzisiaj gram sobie w Robocrafta. Jak zaraz zobaczycie, co się stało z Destroyerem, tak troszeczkę, muszę mikrofon odsunąć, żeby zająć lepszą pozycję. Miejmy nadzieję, że się załaduje, ta gra nie wywali nas, bo lubi wywalać. Destroyer, ja się nauczyłem nazwy na amen. Już nie ma morfa, jest tylko Destroyer. Ale zobaczcie, co się stało z Destroyerem, jest przemalowany.
Your fusion shield is now active. Capture the points to gather energy for your orbital annihilation weapon and destroy the enemy base. The battle for Birmingham Power Station has begun.
W ogóle coś się z hoverami chyba zmieniło.
You have captured the point nearest to your base.
No, bo tak szybciej teraz napierdzielam na tych.
The enemy has captured the point furthest from your base. You have captured the middle point.
Ej, właśnie, bo to jest ciekawe, bo jak robimy na domyślnym, to czerwoni muszą zgarnąć to, czy nie muszą zgarnąć tego?
The point nearest to your base is under attack.
Jak robimy, robimy, ale nie możemy dobić. Wiecie, o co chodzi, że serio naszą już ktoś robi? No błagam. No tak, takie sztuczki to już na mnie nie działają.
The enemy has captured the point nearest to your base.
Chociaż te shotguny są już ciekawszą zabawką, ale kruchą, jak widać. Dwóch, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta, tak? Okej, dobra. Załatwiony jeden. Dobra, przejmuj, odzyskujemy, przepraszam, nie... Zostaw go, zostaw go, zostaw go, no go. O kurde, zostaw go. Nie.
The middle point is under attack.
Trzymaj. Dobra, może go uratujemy? No, nie uratowaliśmy, szkoda, ale punkcik trzeba przejąć. 2 kile i trochę punktów, dobra.
You have captured the point nearest to your base.
Mamy przewagę, ale... Dobra, tam ratują ten środkowy punkt. Mam nadzieję, że to wygramy, a nie przewalimy. Szkoda by trochę było.
Spotted. Spotted.
A tu jest tak trochę ich dużo, bym powiedział. Ale my przejmujemy też im za plecami.
You have captured the point furthest from your base.
Można powiedzieć, że odwracam ich uwagę tutaj.
The enemy's base shield is down. You can raid it to steal energy. Spotted.
Już raz, brzydalu, uciekłeś.
The middle point is under attack.
Drugi raz ci nie pozwolę uciec. Ale twój kolega mnie strasznie atakuje i chyba ci tym razem odpuszczę kolejny raz.
The enemy has captured the middle point.
Środek.
Wiecie co, pora się wyregenerować. Co jak co, ale pora się co jakiś czas wyregenerować. Nawet jeśli mamy zużyć teleportację do bazy. A nie wiem, czy teleportacja do bazy nam nie przywraca od razu paru punktów życia przy samym wejściu.
The point nearest to your base is under attack. The point furthest from your base is under attack.
No tak mi się coś zdaje. Może mi się źle zdawać i to...
You have captured the middle point.
No nie, tylko nie EMP. O kurde.
The enemy's base shield is down.
O kurde, o kurde, o kurde, o kurde.
You can raid it to steal energy. The enemy has captured the point nearest to your base.
Aha, EMP jest totalny, no tak, zapomniałem.
The enemy has captured the point furthest from your base.
Ej, ale nie możemy tego przegrać. A nie, na razie wygrywamy, przepraszam. To się zaraz zmieni. 5, 4, 3, 2, 1 i lecimy dalej.
The middle point is under attack.
Wiem, że to szybciej odliczałem niż mówię. Plecy, plecy, paneczku, panie, plecy masz. Ty masz plecy, panie.
The enemy has captured the middle point.
Takie, które
Our base shield is down. Capture a point to restore the shield.
zagrożone, tak mocno bym powiedział.
Protonium reactor under attack. The enemy is stealing our energy.
Przejmować naszej.
Protonium reactor under attack. The enemy is stealing our energy. You have captured the point furthest from your base.
Zabrali nam punkty i to tak, żeby powiedział, solidnie.
Your fusion shield is now active.
A mamy dwa przejęte.
You have captured the point nearest to your base.
Więc jest dobrze.
Protonium imbalance detected. A protonium eruption will occur in 30 seconds.
Przejmujemy środkowy i jesteśmy w domu. Jak to utrzymamy, to pójdzie fajnie.
The point furthest from your base is under attack.
Idą. Ten shotgunik nie jest taki mocny, ale on się trzyma tutaj równo z Teslą.
Protonium eruption imminent. Defend the protonite core to prevent the enemy from harvesting its energy. The enemy has captured the point furthest from your base.
O nie, przecież oni to rozwalą zaraz.
You have captured the middle point.
Nie możemy na to pozwolić, żeby rozwalili. Chociaż wolno im to idzie, to zaraz jak tutaj się skupią ich całe siły, to będzie problem. Właśnie o tym mówię. O, shotgun to jest to, co najbardziej nam tu będzie zadawać obrażenia tak naprawdę. No nie zrobimy tego, nie ma takiej fizycznej opcji.
You have captured the point furthest from your base.
Core destroy, no tak.
The enemy's base shield is down. You can raid it to steal energy.
Ale i tak mamy przewagę. Zaraz.
The protonite core has been destroyed. Protonium balance The middle point is under attack.
No dalej. Kuź. Dobra.
Your annihilator has charged 50%.
Źle. Teraz mi idzie źle. Na odcinku mi idzie zawsze gorzej. My niszczymy im bazę. I to tak drastycznie widzę.
The enemy has captured the middle point.
Czyli dobrze, tak wygramy to, ale... Kurde, liczyłem na coś, że na odcinku pokażę trochę klasę. Tak to poza odcinkiem robię klasę, tak jak to się powinno grać, a na odcinku robię dupę.
The point nearest to your base is under attack. The point furthest from your base is under attack.
Nie pozwolę, na pewno nie temu shotgunowi, shotguneczkowi. To... Nie pozwolę. Brawo, rozwalony w końcu. A ja też przędę 50%. No ale mnie tak trudno... Mnie tak łatwo nie zrobi. Nie ma szans. Dobra, trzymamy pozycję i będziemy się regenerować. Szkoda, że nie mam nic do obracania się. Bo te hovery bardzo się... Mimo wszystko, że mówicie...
The point furthest from your base is under attack.
Część mi mówi, że mam te tarcza już.
The enemy has captured the point furthest from your base.
Te hovery tutaj na obudowie. Na torsie tego destroyera, te dwa do góry i dwa na tyłku, można powiedzieć.
You have captured the middle point.
One mają spory wpływ na walkę. Gdy mi nóżki uwalą, to mogę się jeszcze poruszać właśnie o tych hoverach i to się bardzo sprawdza. Tak naprawdę mógłbym nawet urwać temu destroyerowi te nóżki w garażu i zagrać całą rundę bez nóżek, tylko szkoda mi czarnych nóżek, jak się skończy premium. No, zrobimy to. Będzie drugi core. Już tak raz przegrałem. Pod sam koniec meczu był drugi core. My broniliśmy, oni nam przejęli w tym czasie 2 punkty.
The middle point is under attack. You have captured the point furthest from your base.
I było 3% do końca, 3% do końca.
The enemy's base shield is down.
Opadł trzeci punkt.
You can raid it to steal energy.
Trzeci punkt normalnie wziął po prostu, opadł.
Your annihilator has charged to 75%.
I zbili nam 2%, bo byli 2% za nami. Zbili nie 2% nam zbili, zbili nam trochę więcej, zbili nam 7%.
The middle point is under attack.
Kora przy 97% to mieliśmy...
The point furthest from your base is under attack.
Nie, zbili nam do 92, a to jest 5%, to jest nadal dużo. Oni mieli już 97, jak nam zbili.
The middle point is under attack.
I tak, kurde,
The point furthest from your base is under attack.
przegrać w taki sposób na sam koniec to jest trochę taka...
Spotted.
Kurde, cały mecz prowadziliśmy, prowadziliśmy, a tu nagle im się poszczęściło.
The middle point is under attack.
Tutaj można w ostatniej chwili zrobić cuda.
Protonium imbalance detected. A protonium eruption will occur in 30 seconds.
Dominate.
Annihilator fully charged.
Dobrze.
Firing weapon in 3, 2, 1.
2, 1. Dobrze, ale ten mecz jakiś średni bym powiedział.
Victory!
Chociaż killa nie tak źle, w asystach nie tak źle. W damage'u dobrze. W punktach przejętych jest trochę słabiej. Ale score jest największy. Więc nie jest tak źle. Ja jestem tutaj, podchodzę do tego do siebie bardziej krytycznie dzisiaj. Bardziej krytycznie do siebie podchodzę. Będą zmiany na kanale, skoro tak do siebie podchodzę. Dobra, let's go. Co my mamy? Na pewno mamy kolejny poziom. Patrzcie ile. Gdyby był dobry meczek taki jak ja chciałem, to byśmy dwa poziomy nabili. Już tak raz zrobiłem. Jakiś fiolet by się przydał może, bo tak jedna skrzynka to jest najlepsza skrzynka, jaka powinna być. Tutaj powinno być przynajmniej jeden fioletowa. Tu nie ma takiej szansy nawet na wydropienie jednego fioleta. Dobrze, wbijamy. Więc ja się z wami żegnam. Ja zaraz nagrywam kolejny odcinek. Destroyer jest na razie jednym najlepszym robotem. Light Heavy Fire stracił działka ten snajperskie. I ogólnie coś jest z nim nie tak. Bo strasznie się buja. Już tak nie bujał wcześniej, nie wiem, o co chodzi. Po prostu jest padakę ma. On ma po prostu padakę, mówiąc prosto. Grubas jak zwykle jest gruby i wolny i po prostu nim poruszasz się twardo. Nie zwracasz uwagi na nikogo. A Destroyer jak Destroyer jest moim obecnie. To był kiedyś najlepszy robot, potem ten był taki dodatkowy najlepszy, a teraz ten jest najlepszy. Bo tamte dwa czekają na swoje update'y.
Patrzcie, jaki ładnie przemalowany, ale dobra. Ja się z wami żegnam, zostawcie łapkę w górę oczywiście pod odcinkiem, bo jeśli wam się podobało, bo myślę, że odcinek, mimo tego, że krytyczny do siebie, to taki przyzwoity, więc z tego z Robocrafta dzisiaj wyszedł. Zasubskrybujcie i kliknijcie w dzwoneczek, by być na bieżąco. Suby, przede wszystkim dzwoneczek jest też ważny. I oczywiście napiszcie komentarz, jeśli chcecie. I co ja chciałem powiedzieć? A, pierwszy link w opisie chyba to jest Discord, na którego możecie wbić. Tam od razu dodaję rangę członka, jak zobaczę, że ktoś nowy wbija. Sprawdzam co jakiś czas. Tam możecie ze mną się zgadać, o ile mnie złapiecie. No to będzie ciężko, bo ja głównie w wieczornych porach nagrywam. To jest raz. Dwa, nagrywam w tak różnych porach, że to różnie. A teraz się może okazać, że nawet będę nagrywał, jak się zmotywuję oczywiście odpowiednio, jak będzie ciepło, to może będę wstawał przed szkołą, co jest mało prawdopodobne i nie zasypiał na klawiaturze. Nagrywał odcinki, żeby mieć żeby w ogóle były te odcinki na kanale. Tu święta, święta, ale tu coś, tu tam, tam, tam trzeba iść, tu trzeba coś zrobić. Ty. Dobra, dobra, nieważne, nieważne, nic nie. Dobra, ale ja się z wami żegnam. Na razie, cześć, łapka w górę, komentarz i słowo oczywiście. Na razie, cześć, żegnam was, czy ja, Prorok.